Siemano widzowie, dzisiaj Polska Wieś SPG na kanale. Witam w serii. <laughs> Nie. No. Dzisiaj widzowie sprzedajemy 30. To może kupimy sobie lepszego traktora z turem. No. My dzisiaj jedziemy, widzowie, jeszcze dokończymy zbiory z rzepaku. No. To oczywiście czyściutki. To na dachu takie detal taki. Pomalowałem oczywiście. Pomalowałem oczywiście. No. Pojedziemy to sprzedać za dobrą cenę. No tak 30 może. Może upa się koledze. Nie wiem, koledze czy... Po prostu dojdziemy. Idziemy. Jak się widzowie zastanawiałem, czy sprzedać Zetora, czy 30. Ale widzowie, jak tak po przemyśleniu sprzedamy 30 i kupimy sobie starego traktora jeszcze z turem. Będzie, no potem. Dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja tutaj z 30. O, dobrze, dobrze. Pan chce może zobaczyć? Ja widziałem już to oko od razu, to od razu. Dobra, dobra. Pan jakiś silny. No, silny ja jestem bardzo. No, 30 tysięcy. No dobrze, taki zadbany. No, no, jest z turem przez pana. No, dobrze, proszę. 30. O, jest papier przez pana. Tak. Dobra. No, do widzenia, do widzenia. No dobra. No. To jest 100%. No. Tak, no, te sam głosy. No.
No dobra, trzeba widzowie najpierw wjechać kombajnem. Dobra. Aby teraz o nic nie zahaczyć. Dobra, ładnie. O nic nie zahaczyć, widzowie, oczywiście. Nie wiem, widzowie, jedziemy. Mamy ostatnie, widzowie, pole. Bo inne dwa. Jeszcze dwa pola skosiliśmy sojusz. Z zapakiem. Po odcinku sobie, widzowie, skosiłem. To w sumie ostatnia praca klasa Matadora. Matadora, klasa Matadora oczywiście. Gianta. Tylko widzowie, jest jeden mały problem. Nie mamy wiaty. Albo widzowie od razu sprzedajemy.
No. Widzowie, ja na to papierów nie mam, nic. No to sprzedamy bez papierów. Na logikę, widzowie. W sumie za... Jakby musiał jakąś stodołę wybudować, to pieniądze pójdą. Stracę sobie te pieniądze. A jak sobie bym nie sprzedawał, nie bym budował, tylko albo, a może ten klas Matador się zmieści do tamtej sopy takiej. Ale ja nie wiem. Może zrobię w kolejnym odcinku, zobaczycie. No, ale w sumie to tam będę próbował zapakować, co ja mógł zapakować? Dzisiaj widzowie sobota. Miałem wczoraj nagrywać, ale nie chciało mi się. No. Ja jednak mogę, dobra. Myślałem, jak wjadę w coś innego tylko. Widzowie, będziemy dawać obornik na jęczmień, owiec. Samo sobie. Będziemy dawać widzowie oborniczek. Tylko nie wiem, czemu ten obornik się nie respi. Otypujcie.
Ty, właśnie. Ty, bo ja jak mówiłem, ja kiedyś taką starą grupę miałem, ty, no w sumie ja. A, widzowie, miejsce zrozumiano, o jakiej grupie chodzi mi. Discord kiedyś miałem jakąś taką grupę. To nie zależy, w jakim on odcinku jest. Bym musiał posłuchać. Zaoporowo. Claas Matador sobie dobrze radzi. Dominator chciałem powiedzieć. Równo musi być. Jak mam jakieś pola pod górkę. Nie, no, nie jedzie, bo mogę jednak to pole też zrobić w odcinku. Tak. No widzowie, ja to też będę musiał tak robić. Jak na tamtym widzowie polu, tam gdzieś daleko. No tam chyba to jest moje najlepsze pole od gospodarstwa. Chyba też będę musiał tak tam.
Dobra. Już mamy widzowie zrobione. Ale jadę, widzowie. Jeden. Super, jeden na godzinę, widzowie, jadę. To są może dwa. Tak sobie tu. Jeden widzowie sobie na jedynkę. Na sobie ten pomoc na dwójkę. A, no samo tak jedzie. O, teraz trochę dwójka. Więc jak coś w sumie jest jako taki skarpie, nie wiem, co skramy. Po prostu naprawdę widzowie, na pewno ten Claas będzie na pewno do sprzedania. Nie wiem, czy teraz sobie w sierpniu go sprzedać, czy może w innym terminie.
No. No teraz trzy. A zobaczymy, ile z górki będziemy widzowie jechać. No. Nie wiem, ile to. Dobra, widzowie. Dobra, w sumie, bo. To chyba powiedz. Dobra. Widzicie w tym odcinku, widzowie. To na tyle. Jak się widzowie wam filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. I to na tyle, widzowie. Na razie.